Cześć, witajcie na kanale Lady Scraper, z tej strony Aga. Dzisiaj przychodzę do Was z przecudownym albumem ślubnym w stylu romantycznym, w stylu takim zwiewnym. Powstał on z kolekcji, całkowicie z kolekcji Craft O Clock Greenery Charm w połączeniu z dodatkiem I do. Oto ten dodatek i do tego również arkusz dodatków do wycięcia. Już na okładce jest kompozycja. Jest to taka zapowiedź tego, co będzie dalej w albumie się działo, ponieważ cały album to jest znowu połączenie albumu layoutowego z takim pełnym kieszonek. Jeżeli chodzi o grzbiecik, natomiast też wykorzystałam taki nowy patent, który ostatnio mi się spodobał. Jest to właśnie zawinięcie sznureczku w dużej ilości. Jest bardzo fajny sposób na wykorzystanie właśnie takiego sznureczka. No i mamy zawieszkę jeszcze i kokardkę. Dużo tasiemki, vintage się też tutaj pojawia z tyłu. Też przykleiłam kawałek oderwanego papieru. Natomiast cała okładka jest to oczywiście też okładka dostępna w sklepie Craft O Clock. Jest to specjalnie przystosowany papier, który jest pokryty warstwą laminatu matowego, więc nie jest to jakiś błyszczący się laminat, ale dzięki temu jest to okładka trwała, nic nam tutaj nie pęka, bardzo fajnie się taki album wykonuje dzięki, dzięki takiej okładce. Zaglądamy do środka. No i jeżeli chodzi o pierwsze dwie strony, to tutaj już tutaj mamy miejsce na jakieś życzenia od osoby, która będzie wręczała ten album, czy jakąś dedykację, albo jeżeli nie będzie chciała wykorzystać tego miejsca, no to po prostu zostawi pustą przestrzeń na zdjęcie. I tutaj do tego albumu dołączam kartkę, która już się pojawiła na moim kanale, która też powstała z tej kolekcji i która idealnie właśnie pasuje do tego albumu. Także to jest taki komplet, myślę, że fajnie pasujący do siebie. No i pierwsza strona layoutowa z napisem Poślubieni i szczęśliwi.
Każdy layout to jest w zasadzie połączenie dodatków do wycięcia z kolekcji właśnie Greenery Charm, ale również z pakietu dodatków lilie i kwiaty i liście. Wszystkie te dodatki są dostępne w sklepie Craft O Clock. Gorąco Wam je polecam. Tutaj mam właśnie jeszcze na przykład taki arkusz z tego pakietu lilii, a tutaj na przykład arkusz liści. Wszystkie produkty podlinkuję Wam w opisie, tak żebyście mogli sobie zerknąć do sklepu, o których dokładnie zestawach mówię. No tutaj jeszcze mamy te takie lampiony, które w tej kolekcji się pojawiają pod jakby przyklejone ze sznureczkiem. I wszędzie się też przewija gaza albo sizal oraz cekiny, które są takim wykończeniem tego. No i dobra, na każdej lewej stronie coś dzieje się więcej. Tutaj mamy takie drzwiczki, które nam e, przytrzymuje ta piękna para młoda. I tutaj jest magnes, drzwi się otwierają. No i tutaj mnóstwo miejsca na zdjęcia. Tu jest mała kieszonka z napisem Miłość kwitnie. Tak, z kolekcji do wykorzystania na jakieś notatki. Tu też jest piękna panna młoda w, w takiej pięknej scenerii. Drugi layoucik z napisem przyjmij tę obrączkę. Wypadł w taki sposób. Generalnie jest to trzeci chyba album na moim kanale z w stylu takim właśnie layoutowym. Zapraszam Was na dwa poprzednie. Mam nadzieję, że też Wam się podoba tak jak one, bo wiem, że tamte albumy cieszyły się powodzeniem. I tutaj mamy wodospad, tylko że ten wodospad jest jakby przyklejony do góry nogami. Od razu Wam powiem, że nie, to nie był, to nie była wpadka, że coś przykleiłam odwrotnie. Tak sobie wymyśliłam. Właściwie powód, dla którego to wymyśliłam, był taki, że chciałam, żeby tutaj ta piękna grafika była w całości odkryta. I wtedy wpadłam na pomysł, czemu by nie zrobić tego i nie odwrócić do góry nogami tego wodospadu. Dodatkowo ta flapka, która nam go na magnes przytrzymuje, jest takiej wielkości, że tu również wejdzie zdjęcie. I to dziesięć na piętnaście albo dziewięć na trzynaście. Generalnie wszystkie maty są przystosowane do zdjęć dziesięć na piętnaście. Niektóre miejsca wejdą też większe, trzynaście na osiemnaście. Tutaj mamy trochę skromniejszy layoucik, ale za to bardzo pięknie komponującymi się um, tymi sercami. To są serca z płyty M D F ze sklepu Artistico i napis You Make Me Happy. Tutaj mamy harmonijkę, czyli taki stały element w moich albumach, przyklejoną w całości. Ten dziurkacz tutaj, który się pojawia w kilku miejscach, to jest dziurkacz Marty Stuart, który kiedyś dorwałam na bazarku.
Layout poziomy. Znowu mamy z M D F-kę w kształcie serca z Artistico i pozostałe elementy z Craft O'Clock, napis razem na zawsze. Tutaj mamy kieszeń z matami. Jedna mata jest większa i trzy maty przystosowane do zdjęć dziesięć na piętnaście. Ten layoucik wykonałam e, przed kamerą e, jako tutorial dla Was i ten tutorial jest dostępny na kanale Craft O'Clock. Serdecznie Was zapraszam. Jakbyście mieli ochotę ze mną tą stronę wykonać, to tam właśnie ten film jest dostępny. Mam nadzieję, że znajdziecie tam jakąś garść inspiracji dla siebie albo jakichś przydatnych podpowiedzi. Tutaj jest wykorzystana ta piękna M D F-ka i napis najlepszy dzień w życiu. Tutaj mamy kieszeń, yy, znaczy w ogóle stronę już taką bardziej skomplikowaną. Mamy tutaj kilka odsłon, jest duża klapka otwierająca się w jedną stronę. Tutaj mamy kolejną z kieszonką dodatkową, a tu jeszcze w środku mamy dwie do góry, na dół. Tu natomiast piękne papiery. Nie chciałam ich przysłaniać w żaden sposób. Pomyślałam sobie, że zasłaniać zdjęciem też będzie jej szkoda, więc mamy tutaj matę na magnes, więc można sobie tutaj zdjęcie przykleić i ta mata będzie ściągana. Natomiast z tej strony też przykleiłam piękny papier z kolekcji. Oczywiście w każde z tych miejsc zdjęcia mogą być naklejone, to już zależy od osoby obdarowanej, jak wykorzysta ten album. Ostatni layout z napisem ten wyjątkowy dzień. Tutaj mamy na przykład też obrączki, które są z tego zestawu dodatków. Bardzo fajne, bardzo fajna grafika z, z, obrącz-, z pudełeczkiem z obrączkami. I ostatnia strona to jest taka kieszonko, klapko, książeczka. To jest element, który zawsze już będzie mi się kojarzył z Asią z kanału Co ja narobiłam. Jest to coś, co e, zapożyczyłam od niej i pojawia się coraz częściej w moich albumach. Fajny taki element. Tu mamy kieszonkę z, z tyłu z dwoma tagami. A to w ogóle wszystko to jest wielkachna kieszeń i w tej kieszeni umieściłam podwójną. Tak, Zosiu? Aha. Okej. No. A coś powiesz może? A może coś powiesz? Na przykład tata. Powiesz tata, pięknie. A powiedz mama. A mama powiesz? Mama nie powie. Więc ta mata już jest, jak widzicie, na wielkie zdjęcia i cztery takie duże zdjęcia tutaj wejdą. Mam nadzieję, że wejdą i że wcisną się w tą kieszeń, bo taki był mój zamysł.
Na końcu, na okładce jest koperta. Tutaj mamy zawieszkę ze sklepu Zielone Koty z napisem Love, idealna do takich projektów. W kopercie miejsce na więcej zdjęć, tak żeby sobie para młoda mogła je tu mieścić. I tutaj też zrobiłam taki ciekawy zabieg, który chyba się nie rzuca w oczy, więc to jest nawet fajne, ponieważ ja przyklejając tą kopertę zakleiłam bardzo ładną grafikę, która była pod spodem i wykorzystałam kawałek, który mi został papieru, właśnie tego samego papieru, i wycięłam tą grafikę i przykleiłam ją na kopertę, żeby po prostu to, co ukryłam pod kopertą, jednak było widoczne na niej, bo, no bo szkoda mi było bardzo i tutaj tak samo zresztą. Więc taki fajny, myślę, patent wykorzystałam, może Wam się spodoba i też kiedyś wykorzystacie w swoich pracach. Ok, tak oto się prezentuje mój romantyczny albumik. Jest zawiązywany na podwójną tasiemkę. Tasiemki vintage, które uwielbiam. Dajcie znać, jak Wam albumik się podoba w komentarzach na dole. Jeżeli jesteście zadowoleni, podoba Wam się ten film, to nie zapomnijcie o łapce w górę. I zapraszam Was serdecznie również na kanał Craft O Clock, na mój tutorial. Tam też miło mi będzie się z Wami spotkać w sekcji komentarzy. Pozdrawiam Was ciepło, dziękuję za uwagę. Pa!